Cześć! Macie tak czasem, że jak porozmawiacie chwilę po angielsku, to czujecie fizyczne zmęczenie? Że jak macie okazję porozmawiać z kimś choćby i kilka minut po angielsku, to po chwili pot wam spływa po plecach? Hmm? A wiecie, dlaczego tak jest? Bo rozmawiacie po angielsku, ale myślicie po polsku. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie tylko o jednym, za to naprawdę doskonałym sposobie, jak z tym walczyć. Witam bardzo serdecznie na kanale! Jednym z wielu popularnych sposobów na naukę słownictwa języka obcego jest przyklejanie sobie na różnych obiektach w domu karteczek ze słowami w tym języku. Na stole przykleja się wtedy karteczkę table, na lodówce fridge, a na oknie window. Mówił też o tym w ostatnim odcinku na kanale Chris Bergin, Amerykanin mieszkający od ponad trzydziestu lat w Polsce, a jednocześnie doskonały nauczyciel języka angielskiego, kiedy opowiadał o swoich początkach z językiem polskim.
She put the translation of words around the apartment, everything I saw every single day, into Polish, and we took off those cards when I finally had that word in my head.
I to jest naprawdę super sposób. Jest tylko jeden mały problem. Takich rzeczy w domu nie ma za wiele. Kiedy już się nauczymy, jak jest szafa, krzesło, stół, lampa, sufit, podłoga, to co dalej? Nie będziemy przecież naklejać karteczek na wszystko, co mijamy po drodze do sklepu czy do pracy. W tym miejscu z reguły ten sposób się wyczerpuje. Niektórzy wieszają sobie jeszcze dookoła domu karteczki z różnymi słowami i od razu ich tłumaczeniami na język polski. W końcu na oknie można też sobie przykleić karteczkę, na której będzie napisane wieżowiec skyscraper, a na lodówce wścibski nosy. Tylko że to już nie będzie tak fajnie działać. A wiecie dlaczego? Bo najlepsze w tych karteczkach nazywających różne przedmioty po angielsku jest to, że pomijacie język polski. Mhm. No bo zastanówcie się, jak zazwyczaj uczycie się słownictwa? Tłumaczycie. Tłumaczycie słówka, tłumaczycie zdania, z polskiego na angielski, czy nawet z angielskiego na polski. Tymczasem, żeby zacząć myśleć po angielsku, trzeba ten polski pominąć. I chociaż rzeczywiście, tak jak powiedziałem, przedmioty w domu, które można w ten sposób opatrzyć karteczkami, które w ten sposób będziemy nazywać, pomijając język angielski, szybko się kończą. Ale ty się nie ograniczaj. Nazywaj rzeczy dookoła siebie, nawet jak wyjdziesz z domu. Przede wszystkim jak wyjdziesz z domu. Lift. Bus stop. Wcale nie potrzebujesz do tego karteczek. Traffic. Parking spot. Oczywiście nie musisz też tych słów mówić na głos. Wystarczy, że je sobie pomyślisz. To mogą być bardzo proste słowa. Bardzo proste. To read. Mogą być też nieco bardziej skomplikowane. Pavement. To już będzie zależeć od Twojego poziomu zaawansowania. W tym momencie ta metoda nie jest już po to, żeby się uczyć słownictwa, tylko po to, żeby zacząć myśleć po angielsku. Myśl o tym, co Cię otacza, po angielsku. No dobra, ale skoro moje słownictwo nie jest jeszcze aż tak bardzo rozbudowane, a jednocześnie chcę się uczyć myśleć po angielsku, to co zrobić, jak ja patrzę na rzecz, której po angielsku nie znam?
Hmm. A właśnie. Nie zastanawiaj się wtedy, jak jest na przykład żywopłot po angielsku, bo będziesz myśleć o polskim słowie żywopłot, a tego masz się pozbyć. Zamiast tego opisz tę rzecz po angielsku, tymi słowami, które masz. A fence made of bushes. I to nie muszą być jakieś super precyzyjne definicje. A fence made of bushes. Po prostu myśl o tym, co cię otacza, o tym, co widzisz, po angielsku. Wiem, powtarzam się. I co również bardzo ważne, nie stresuj się przy tym. Nikt cię nie podsłuchuje i nikt cię nie ocenia. Jedynka! Mm-mm. Ta cała metoda zresztą tyczy się nie tylko rzeczowników, nie tylko przedmiotów. Od nich najłatwiej zacząć. Ale możesz też przecież opisywać to, co robisz. I'm walking. I'm looking at the sky. Albo, nie wiem, to co masz w planie zaraz zrobić. Hmm. I'm gonna call my wife. I think I'll go cycling in the evening. I to jest proste, naprawdę, a jednocześnie ogromne, rewolucyjne wręcz. Najlepiej byłoby tak robić cały czas, jak jesteśmy gdzieś sami, coś robimy, gdzieś idziemy i nie idziemy z kimś. Wtedy mogłoby to być dziwne dla tej osoby, jakbyśmy się nie odzywali do niej ani słowem, tylko wiecie. Hm. Hm. Ale przecież bardzo często w ciągu dnia jesteśmy sami i byłoby idealnie zawsze wtedy wchodzić w ten angielski tryb. Jeżeli jednak myślisz, że to za dużo, jeżeli trochę cię to przeraża, jeżeli już na samym początku myślisz, och, cały czas to nie dam rady, to może zacznę jutro albo za tydzień, to spróbuj na początek piętnaście minut dziennie. sześć minut. Tyle, ile dasz radę, ale codziennie, po troszeczku. Jedziesz gdzieś samochodem, autobusem, idziesz gdzieś, jesz drugie śniadanie. Codziennie robisz całą masę różnych czynności, podczas których możesz w ten angielski tryb wskoczyć i wcale jakoś specjalnie się nie zmęczyć. I uwierz mi, zacznie dziać się magia. Bo z czasem, nawet jak już teoretycznie skończysz ten tryb, to dalej będziesz to robić. W twojej głowie w dalszym ciągu będą pojawiać się angielskie słowa zamiast polskich. Na przykład, nie wiem, jak będziesz się zastanawiać, co by tu zjeść na kolację. I to będzie już myślenie po angielsku. I wiesz, dlaczego to takie ważne, takie inne i takie jednocześnie rewolucyjne? W szkole zazwyczaj uczymy się na zasadzie droga, road, znak, sign, ciężarówka, truck. Ale w ten sposób tak naprawdę uczymy się przede wszystkim kojarzyć znaki graficzne, literki, symbole. I okej, jeżeli odpowiednio wiele razy powtórzymy sobie te symbole, to zapamiętamy je na tyle dobrze, żeby później napisać je wszystkie na kartkówce. Ale życie to nie kartkówka. Jeżeli chodzisz sobie po świecie i nazywasz rzeczy, które cię pomijają, nazywasz czynności, które wykonujesz, w obcym języku pomijasz element polski, pomijasz swój ojczysty język. I to jest dobre. I właśnie tak to powinno wyglądać. Sign, road, parking spot.
Jak uczysz się słówek tylko po polsku i po angielsku, ciągle je tłumacząc, to później ciągle, ciągle, ciągle będziesz tłumaczyć. Słówka, frazy, całe zdania. Ktoś mówi do ciebie po angielsku, a ty najpierw musisz to, co ktoś powiedział po angielsku, przetłumaczyć w głowie na polski, później wymyśleć polską reakcję i tę polską reakcję przetłumaczyć na angielski i dopiero to powiedzieć. I to jest strasznie męczące. I długo trwa. Nie tłumacz. Nazywaj. Przylepiaj te wyimaginowane karteczki wszędzie, gdzie jesteś. Spróbuj. A co ci szkodzi? I zobaczysz, co się będzie działo. Rozkoszujcie się sierpniem, póki go jeszcze macie. Coffee. Mug. Rock your English.